Czy wiecie, gdzie w waszym pobliżu jest schron, albo przynajmniej doraźne miejsce schronienia? I co to w ogóle to doraźne miejsce schronienia jest? No właśnie. Większość z nas, zdecydowana większość z nas nie wie. Sieje panikę? No nie, dlatego że są kraje na świecie, które liczbę schronów mają od dawna dobrze opracowaną, na przykład Szwajcaria. W tych schronach może się schronić każdy obywatel. I tak jest nie tylko w Szwajcarii. Tak też jest na przykład w Finlandii, Szwecji i w wielu, wielu innych miejscach na świecie. Polska do tych miejsc nie należy.
Partnerem głównym kanału Zero jest SFD, producent marek All Nutrition, Natlaw Frulow oraz FitKing.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Gdzie jest tutaj schron w pobliżu? Wie pan?
Nie wiem.
A interesował się pan tym w ogóle?
Nie.
A co by było, gdyby na przykład nadleciały nad nami, się pojawiły drony nieprzyjaciela?
Pewnie pani by mi powiedziała, gdzie jest schron.
A gdzie by pan uciekał, zanim pan mnie znalazł?
Za panią.
<laughs> Jakby mnie nie było.
No to pewnie byłby problem.
Gdzie jest u was schron w pobliżu?
No szczerze mówiąc, nie mamy pojęcia, chociaż my mieszkamy w twierdzy Modlin. Jest dużo takich bunkrów, prawda, więc gdzieś tam może być może jest, ale oficjalnie nie wiem.
O! Gdzie jest w pobliżu schron, może pan wie?
No nie ma schronów tutaj u nas za bardzo w Warszawie, przecież wiadomo.
No właśnie.
<laughs> Chyba że w metrze.
A gdzie by pan uciekał, w razie czego?
Gdzie bym uciekał? Nie wiem, do swojej kamienicy. Do piwnicy może?
Czy wie pani, gdzie tutaj jest w pobliżu schron?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie jest schron. U mnie w piwnicy.
A, czyli wie pani, że ma pani piwnicę, do której może pani uciec.
Mam piwnicę, tak, tak.
A gdzie tu może być jakieś inne miejsce, lepsze?
Lepsze to no, w stacji metra na pewno.
Aha.
A tu w pobliżu mamy znakomite metro.
No to też dobrze. Czyli pani zdaniem to nie jest jakiś problem skryć się gdzieś tutaj?
Nie, no ja myślę, że w ogóle nie trzeba robić paniki, no, zachować jakiś umiar, rozsądek i w stosunku do sytuacji bieżącej działać. No nie przesadzajmy znowu z tym wszystkim.
Tę krótką sondę przeprowadzoną w Warszawie potwierdzają badania. Niemal 70% z nas nie ma bladego pojęcia, gdzie w pobliżu ich miejsca zamieszkania schron jest. Mimo że od 2 lat można to sprawdzić w specjalnej aplikacji przygotowanej przez Straż Pożarną. To jest ta aplikacja schrony. I co robimy? Klikamy tutaj sobie, tak? O.
I na przykład tu wpisujemy adres. No to jesteśmy w Straży Pożarnej, to jest ulica jaka?
Podchorążych.
Podchorążych. W promieniu 1,5 kilometra mamy tyle tych kropeczek. No i teraz bardzo proszę. To proszę teraz naszym widzom wyjaśnić, co oznaczają te zielone kropeczki.
Zielone to są miejsca doraźnego schronienia, czyli głównie piwnice budynków, garaże podziemne, tak?
I to jest to, prawda?
Tak, i mamy tutaj...
I możemy tutaj sobie to rozwinąć i poczytać, że obiekt jest tam jakiś numer, Warszawa, jest dokładny adres, tak? Tutaj się może zmieścić 10 osób, 15 metrów kwadratowych.
Tak, to...
A co oznaczają te tutaj? Ocena jakościowa. Co znaczy siódemka?
I to jest bardzo ważny parametr, który troszeczkę przeszedł niezauważony, bo to jest ocena jakościowa obiektu, taka dość subiektywna, bo to robili strażacy, którzy tam byli, od 1 do 10, czyli to jest siódemka, to wskazuje, że jest całkiem nieźle, bo jest 10 to jest najwięcej, to jest obiekt, który nie budzi zastrzeżeń, tak?
Czyli 10 to jest najwięcej.
To też podkreślam, to była bardzo szybka weryfikacja, taka na zasadzie ktoś był i ocenił, no, według ścisłego formularza też, no ale jednak nie mieliśmy tego wsparcia w postaci zaplecza inspektorów nadzoru budowlanego.
Tak.
No, mimo wszystko to jest pewien obraz, tak? Czyli możemy tu oszacować, że w tym miejscu jest nie najgorzej.
Niewielkie miejsce, tak? Bo tylko 10 osób, ale w dobrym stanie, tak?
Niewielkie, całkiem dobrze stanie technicznym, bo
Dobrze, a teraz patrzymy, mamy tutaj też niebieskie kropeczki. Miejsce doraźnego, dalej to się jest nazywane miejsce doraźnego schronienia, czyli to nie jest żaden schron, ale czym się różni niebieska kropeczka od zielonej?
standard ukrycia, tak? Czyli wynikało być może tutaj z dokumentacji, która została przedstawiona przez władze samorządowe, że to było kiedyś planowane jako ukrycie, czyli ten już miejsce, no, te zagrożenia militarne. I dalej możemy zobaczyć,
Czyli można powiedzieć, że są ściany silniejsze, tak, że...
tak, że konstrukcja jest tego po prostu bardziej, no, grube ściany, tak, i odporne.
Ale jak popatrzymy teraz na ten nasz promień, to tu nigdzie nie ma prawdziwego schronu. Do końca marca właściciele budynków albo ich zarządcy mają obowiązek poinformowania lokalnych władz, czyli wójta, burmistrza albo prezydenta miasta, o tym, czy na ich terenie znajduje się schron albo przynajmniej miejsce tymczasowego ukrycia. Ten obowiązek nałożyła na nich nowa ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej. Ale już wiadomo, że o ile jeszcze miejsca tymczasowego ukrycia w Polsce są, nawet dosyć sporo, to jeżeli chodzi o schrony, takie z prawdziwego zdarzenia, to jest ich jak na lekarstwo. Stan na dziś jest taki, że schronów z prawdziwego zdarzenia mamy w Polsce, uwaga, około 2000. Ukryć się w nich może mniej niż 1% z nas, około 300 tysięcy ludzi. Miejsc ukrycia mamy trochę więcej, 9000. Czyli ile tam ludzi się może zmieścić?
To jest około 1 miliona, 1,3 miliona populacji, czyli to jest około 3,5% wszystkich mieszkańców naszego kraju, czyli wychodzi z tego, że w sumie niewiele. Ale to jest Jakby jedna strona medalu. Drugą stroną medalu jest to, że mamy dużo miejsc doraźnego schronienia. To oczywiście nie są rzeczy, które...
To zatrzymajmy się. Co to znaczy miejsce doraźnego schronienia? Na przykład to może być, nie wiem, parking podziemny?
Tak, to są najczęściej takie miejsca poniżej gruntu, tak? Czyli piwnice, parkingi podziemne, jakieś różnego rodzaju fortyfikacje na przykład. No, nie wszystkie są w dobrym stanie. W najlepszym stanie technicznym są te wszystkie obiekty budowlane, które są już użytkowane, tak? Czyli właśnie parkingi podziemne w budynkach wielorodzinnych, piwnice, no też w budynkach wielorodzinnych generalnie. To tutaj najwięcej jest takich miejsc, gdzie można się ukryć. Nie są to idealne miejsca, bo oczywiście one nie były projektowane na te zagrożenia militarne, ale już do zagrożeń typu siły natury, jakieś wichura, tak, jakieś sytuacje kryzysowe, tak, czy sprawy związane z terroryzmem, tak, to można gdzieś tutaj ludność gromadzić.
Wichura?
Oczywiście
No to dobrze, to panie Karolu, to co trzeba zrobić, żeby takie miejsce doraźnego schronienia zamienić na schron? Co ono musi mieć?
no nie da się zamienić na schron miejsca doraźnego schronienia, znaczy nie od razu. No, być może to budowlanie, znaczy inżynierii nie jest możliwe, bo trzeba by było wykonać szereg różnego rodzaju prac budowlanych, ale pamiętajmy, że te miejsca...
To co ma schron, czego nie ma miejsce doraźnego schronienia?
Schron po prostu jest hermetyczny i posiada różnego rodzaju urządzenia do filtrowania powietrza. Tak? Tak był pomyślany, żeby to był odporny na te zagrożenia militarne, ale też na jakieś różnego rodzaju sprawy związane, nie wiem, z atakiem chemicznym. Czyli muszą być szczelne, żeby nic się z zewnątrz, jakiś czynnik szkodliwy nie przedostał.
Powtórzmy więc, schrony plus tak zwane miejsca ukrycia to niecałych 11 tysięcy. 11 tysięcy miejsc, w których ukryć się może niecałe 4% z nas. Najwięcej takich budowli jest w województwie śląskim 2378 i mazowieckim 1784. Śródmieście Warszawy, ulica Wspólna za moimi plecami, piękny budynek biurowy, zabytkowy budynek biurowy, który został wybudowany w połowie ubiegłego wieku i miała tutaj być siedziba rządu Bolesława Bieruta. I pewnie z tego powodu w podziemiach tego budynku, dwa piętra w dół, został wybudowany potężny schron przeciwatomowy. No ale teraz tego schronu już tam nie ma. Budynek przeszedł w prywatne ręce, został pięknie odrestaurowany, nawet wpisany na listę zabytków, a w miejsce schronu przeciwatomowego zorganizowano sale konferencyjne. I tak niestety jest w wielu miejscach, nie tylko w Warszawie, w całej Polsce.
Przez wiele, wiele lat, no, po zimnej wojnie tak już się tak mocno nie interesowano tymi działaniami, więc rzeczywiście to budownictwo ochronne było coraz to gorszym stanie, tak? Czyli to była zmiana właściciela na zasadzie ktoś wykupił budynek, czy ktoś zmienił przeznaczenie.
Schron musi być hermetycznie zamykany, tam powinna być też toaleta, woda, prąd. Dobrze rozumiem?
Tak, to te wszystkie urządzenia, które Powinny jakby zapewnić bezpieczeństwo, czyli przed tymi zewnętrznymi czynnikami typu pożar, skażenie chemiczne, czy jakieś, nie wiem, bombardowanie, no już te militarne sprawy. No i trzeba przeżyć, tak? Czyli trzeba mieć na przykład toaletę, czy dostęp do wody, do prądu, żeby tam po prostu ta ludność mogła w miarę dobrych warunkach funkcjonować. I to wszystko reguluje teraz rozporządzenie z lutego 2025 roku, tak? Czyli już mamy tak, bardzo świeży temat, wszyscy się tego uczą tak naprawdę.
Wszystko jest świeże. Jaka jest różnica między ukryciem a schronem? Bo wiemy, że miejsce doraźnego schronienia to jest tylko doraźnie, możemy tam się schować.
Schron jest hermetyczny, ukrycie nie jest hermetyczne, ale też jakby ściany, strop, te elementy konstrukcyjne wytrzymują pewne obciążenia w takim charakterze militarnym, czyli to bombardowanie czy jakiś ostrzał.
W Warszawie na przykład w miejscach doraźnego schronienia mogłoby się ukryć ponad 9 milionów osób, ale już w profesjonalnych schronach tylko około 11 tysięcy. Warszawskie metro. Stacja Centrum Nauki Kopernik, czyli jesteśmy na drugiej linii metra. Ta stacja położona jest mniej więcej 21 metrów poniżej poziomu morza. Jest w takim razie dosyć głęboka w porównaniu z innymi. Ale to pierwsza linia metra była budowana z myślą o tym, by stała się jednocześnie warszawskim schronem. Niestety, nawet tam to niespecjalnie wyszło. Ale i tak warszawiacy są w o wiele lepszej sytuacji niż cała reszta Polski, bo mają metro, mają dwie linie. A każda taka stacja, nawet położona płycej niż ta, to jest lepsze rozwiązanie niż jakakolwiek piwnica. Jak robiliście tę inwentaryzację, to na pewno sprawdzaliście też, bo ostatnio się o tym mówi a propos Tarczy Wschód, że jest pomysł, żeby schrony, które były budowane pod szkołami, tak zwanymi dziesięciolatkami, żeby te schrony jakoś reanimować. I jakie jest wasze zdanie na ten temat? To jest sens?
Znaczy tutaj strażacy też chciałem podkreślić, nie są ekspertami w dziedzinie tej budowli ochrony.
No ale byliście, widzieliście, my nie mamy takiego doświadczenia.
Myśmy tam byli i rzeczywiście jest to bardzo dobry trop, żeby pójść w pierwszej kolejności do tych budynków użyteczności publicznej, tak? Czyli właśnie po to jest ta inwentaryzacja teraz, tak? Czyli władze samorządowe już mają pewien zbiór danych, tak? I będą odwiedzać wspólnie ze strażakami, prawdopodobnie nadzorem budowlanym te miejsca. Będziemy oceniać, tak? Czy ten schron
Posługując się tym, co już zrobiliście 2 lata temu.
między innymi tymi danymi, tak, te dane są kluczowe tutaj, myślę, bo po prostu skoro już byliśmy, to jeszcze raz możemy ten sam proces powtórzyć, plus ewentualne jeszcze informacje od właścicieli, zarządców, którzy zgłaszali do miast, do samorządów i my będziemy tę ewidencję mieli. Jakby informatycznie już jesteśmy gotowi do tego i tutaj prawdopodobnie stworzymy, już jesteśmy na ukończeniu tak naprawdę takiej nowej aplikacji i troszeczkę wzorujemy się też na Ukrainie, nawet bardzo, bo tam te aplikacje Jakby obywatel czy mieszkaniec Ukrainy ma w swoim telefonie i dostaje na bieżąco alerty, czy to będzie atak terrorystyczny, czy jakiś nalot bombowy, czy siły natury, czy cokolwiek innego, te alerty spływają właśnie do telefonów komórkowych wszystkich obywateli i to samo chcielibyśmy zaimplementować tutaj na naszym polskim terenie. Pewnie trzeba troszeczkę czasu, pewnie kilka, kilkanaście lat, zanim dojdziemy do takiego satysfakcjonującego poziomu. A teraz no, nie da się wybudować wszystkich budowli ochronnych na raz, tak?
Kilka, kilkanaście lat.
Także jeżeli przez 30 ostatnich lat, około 30 lat, no niewielkie było zainteresowanie tą tematyką, nie były remontowane, co było widać po tej inwentaryzacji, czy nawet likwidowane, tak?
Wręcz likwidowane.
No po prostu nikt się nie przejmował działaniami wojennymi i ochroną ludności, tak? Pod kątem właśnie budownictwa ochronnego, no bo rozwijaliśmy, rzeczywiście fantastycznie się nam rozwinęły możliwości ratownicze, tak? I współpraca pomiędzy służbami, tutaj mamy naprawdę wysoki poziom, ale budowle ochronne, no niestety ulegały cały czas degradacji, czyli były w coraz gorszym stanie technicznym i w momencie, kiedy powstała wojna w Ukrainie, no wszyscy skoncentrują się na tych zagrożeniach militarnych
I wtedy się obudziliśmy z ręką w nocniku, że nie mamy tak naprawdę.
i faktycznie no, na pewno nie jest dobrze, tak? No bo jeżeli mówimy o ustawie o ochronie ludności, że to jest w miastach, to ma być 50% populacji, która musi się pomieścić właśnie w tych budowlach ochronnych, w tym 25% w ukryciach i schronach, no to rzeczywiście mamy bardzo dużo do zrobienia, tak? Więc naprawdę ważny jest teraz etap.
Czyli zgodnie z ustawą 1/4 tylko na przykład mieszkańców Warszawy znajdzie ukrycie w schronach? A co z resztą?
Tak, to jest taki standard międzynarodowy, mniej więcej, że około 25%.
Tak? Reszta musi szukać piwnic albo garaży podziemnych. W każdym razie w Warszawie i tak. Tak zresztą jak w każdym dużym mieście. Możliwości schronienia jest więcej. Garaż podziemny, czyli nie schron, ale miejsce do ukrycia. Tutaj akurat jest poziom -3, dosyć głęboko. Jest tutaj, jak widać, prąd, jest bardzo dobra wentylacja, nie ma co prawda ogrzewania i nie ma wody. I nie jest to pomieszczenie hermetycznie zamknięte, no ale i tak to jest o wiele lepsze rozwiązanie niż zwykła taka przydomowa piwnica. Więc warto wiedzieć, gdzie w pobliżu nas znajduje się taki podziemny garaż. Dęblin to jest w Lubelskiem. W Dęblinie są jakieś miejsca schronienia, te doraźne, tak? Ale w ogóle nie ma.
Nie ma ukryć ani schronów.
Czyli w Dęblinie nie ma żadnego schronu.
Dęblin. Bez schronu. Bez cywilnego schronu, bo przecież Dęblin to właśnie tutaj jest słynna szkoła Orląt, czyli Wojskowa Akademia Lotnicza, która przyjmuje co roku około 300 podchorążych. Połowa z nich studiuje na tak zwanych kierunkach lotnych. Drugie tyle przyjmowanych jest na kierunki cywilne, więc tu, gdzieś tu, schrony są. Wiadomość potwierdzona. Ale ile ich jest, jakie, na jakiej głębokości, ile osób mogą pomieścić, no to jest tajemnica wojskowa. To odpowiedź Biura Prasowego Czwartego Skrzydła Lotnictwa Szkolnego na nasze pytania. Czyli w garnizonie Dęblin schrony są, ale dla wojska, nie dla ludności cywilnej. Jakie? To informacja niejawna, bo jak czytamy, ujawnienie szczegółowych danych mogłoby mieć szkodliwy wpływ na bezpieczeństwo żołnierzy i pracowników. W Dęblinie mieszka niecałych 15 tysięcy mieszkańców. Większość z nich rzeczywiście pracuje w garnizonie, ale i tak o schronach nie wiedzą nic. Albo prawie nic. Macie u siebie w Dęblinie schron?
A wie pani co? Nie wiem tego. <laughs> Nie powiem pani. Nie wiem, czy mamy.
No bo macie dużą jednostkę wojskową, macie szkołę lotnictwa, więc może tam jest.
No. Mhm. Być może. Nie jestem pewna, ale być może, może jest coś, ale o tym mi nic nie wiadomo.
No nie wiem, gdzie tu jest jakiś schron, to w ogóle nie wiem, naprawdę.
Powiem tak, jak się nad tym głębiej zastanowić, to schronów może rzeczywiście nie kojarzę, ale na pewno kojarzę fortyfikacje na terenie miasta.
Aha, czyli w razie czego jest gdzie się ukryć.
No nie do końca, raczej są to zabytki. Raczej są to zabytki. Na pewno mamy schrony gdzieś tutaj na terenie wojskowym, na terenie jednostki wojskowej, ale nie wiem, czy jest to tak dostępne dla ogółu tutaj mieszkańców.
Nie, próbowaliśmy, nie.
No właśnie, tutaj może być pies pogrzebany.
A u nas w Stawach mamy tam u siebie.
A macie, a Stawy to jest daleko odstąd?
To 5 kilometrów.
I macie tam swój schron? Tak?
No bo w każdym bloku jest. To są stare bloki i nie, nie, taki rzeczywisty to jest, tylko tam na jednostce jest, a tutaj to jest takie, że pod blokami jest.
Aha. I taki z kołem zamachowym, takie? Aha.
Są piwnice, które są ogrzewane tego
I tam też jest woda?
tak.
Taka odpowiedź to wyjątek. Schronami generalnie nie zawracamy sobie głowy. Ani w Dęblinie, ani tym bardziej w Warszawie. Dzień dobry, kanał Zero. Krótkie pytanie, gdzie jest w pobliżu schron? Zresztą schronów mamy tylko 2000. 2000 schronów w 37-milionowej Polsce. W niespełna 9-milionowej Szwajcarii schronów jest, uwaga, 360 tysięcy. 360 tysięcy schronów. Ale Szwajcarzy budowle ochronne budują sobie od lat, tak zresztą jak Finowie czy choćby Szwedzi. Gruszek w popiele nie zasypiają też Niemcy. To oni wybudowali sobie największy i najbardziej luksusowy bunkier w Europie z basenami, siłowniami i barami. Powstał na 31 hektarach. Dokładnie rok po aneksji ukraińskiego Krymu przez Rosję.
Partnerem głównym kanału Zero jest SFD. Producent marek All Nutrition, Natlaw Frulow oraz FitKing.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.